Dzisiaj szosa, wczoraj gravel. Wczoraj była taka mała ustawka gravelowa wręcz. Pojechaliśmy fajnymi trasami gravelowymi. Przez też taki bardzo fajny podjazd. Gravelowy podjazd. Naprawdę stroma ścianka. Daje się znaleźć strome ścianki w okolicy pod gravel, gdzie można przycisnąć. Ale dzisiaj nie o gravelu, nie o szosie, tylko o malowaniu siodełka. O malowaniu siodełka w przełaju. Jak to wyszło, jak to się trzyma. Jestem po kilku jazdach, co prawda po suchym, ale nie jest źle i mogę już coś powiedzieć w tym temacie. Lecimy.
Malowanie siodełka w rowerze. Jak to zrobiłem, jak to chyba robić, chyba bo robiłem to pierwszy raz na spontanie i może popełniłem jakieś błędy, nie wiem, wyszło całkiem fajnie, efekt jest trwały, więc pokażę Wam, jak to zrobiłem, podzielę się swoim doświadczeniem. Pierwsza sprawa, farby. Farby, których użyłem, to są takie farby nadające się do ekoskór. Nie wiem, może są lepsze farby, ja użyłem tych. Są niedrogie, dostępne. Czerwony, zielony, czarny i warstwa bezbarwna. To jest akurat bezbarwny mat. Są też bezbarwne połyski. Wziąłem bezbarwny mat. Pędzelki, bo to było ręczne malowanie. Numer 8 i numer 12. Najlepiej zrobić sobie wcześniej test. Ja miałem siodełko testowe moje, czyli ten stary, zdezelowany, zniszczony na zawodach fizik. To jest w ogóle poligon doświadczalny do różnych rzeczy.
Pierwsza sprawa to jest wytarcie powierzchni, którą chcemy malować, zmywaczem do paznokci. Bardzo dobrze zmywacz do paznokci sobie radzi w tym procesie, więc wycieramy wszystko, co chcemy malować zmywaczem do paznokci i sobie testujemy. Ja sobie tutaj testowałem. I co? I tak to wyszło po pierwszej warstwie. Nakładamy więc kolory bazowe później w takiej ilości warstw, żeby nam to ładnie pokryło. Tu jest jedna maznięta warstwa i efekt jest taki. Musimy nałożyć tyle warstw, żeby to ładnie, tak jak mówię, pokryło, żebyśmy byli zadowoleni, usatysfakcjonowani z efektu. I na koniec nakładamy tą warstwę bezbarwną. Tej warstwy nałożyłem trzy, znaczy tej farby nałożyłem trzy warstwy, tak żeby zabezpieczyć całość przed jakimś farbowaniem, przed wycieraniem i tak dalej. Jak to wyszło? Wyszło to tak. Wyszło to tak. Oczywiście motyw przewodni to jest arbuz, jako najbardziej dający kopa pokarm. <laughs> No, ma dużo cytruliny, no, można powiedzieć, więc arbuz dobrze pasuje do tego roweru. I co? Aha, no i można oczywiście mieszać kolory. Jak sobie popatrzycie tutaj na tą część, która jest skórką arbuza, to mamy takie ciemniejsze i jaśniejsze motywy. Ciemniejszy to jest zmieszany zielony z czarnym i wyszło takie coś. Więc te farby dobrze się mieszają. Czerwony poleciał jako pierwszy i poszło sporo warstw, tak żeby pokryć napis Fizik. Bo pod spodem był czarny napis Fizik, który gdzieś tam jeszcze prześwituje przy takim mocnym świetle. Tutaj mamy takie K, nie wiem czy widać, ale to nic. Pestki poszły i wygląda to spoko. Jestem zadowolony z efektu. Jeździłem już, co prawda, w niezbyt mokrych warunkach. Zobaczymy, jak będzie sobie to radziło, jak to się będzie utrzymywało w błocie, w deszczu, takim jak tutaj chlapnie błoto i zacznę szorować swoimi pośladami. Będę Wam dawał znać, jak to się trzyma, aczkolwiek póki co jestem bardzo zadowolony z efektu, nic się nie wyciera na sucho, więc jest spoko. No i tyle. Tak to wygląda. Malowanie siodełka. Teraz siodełko chyba trochę lepiej się prezentuje, znaczy lepiej się komponuje z całością niż wcześniej, jak było białe. Polecam się pobawić, jeżeli macie stare siodełko, trochę czasu i chęci, można zrobić coś fajnego. Tyle. Dzięki za oglądanie. Czołem. Hej!